Kiedy pojawia się rozszerzenie do jednej z Twoich ulubionych gier wojennych, to nie wahasz się ani chwili, po prostu je zamawiasz. I nie inaczej było w przypadku rozszerzenia, które wspólnie z Wami chciałbym dzisiaj obejrzeć. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj kolejny unboxing, a w zasadzie unbagging, bo czas na otwarcie rozszerzenia do jednej z moich absolutnie ulubionych gier wojennych. Tym rozszerzeniem będzie bardzo świeże rozszerzenie do Great War Commander Battle Pack number one. Battle Pack numer jeden to świeże rozszerzenie do systemu Great War Commander osadzonego w realiach pierwszej wojny światowej. Gra wydana została przez Hexasim, ale bazuje na wcześniejszym tytule wydanym przez G M T Games, a mianowicie na Combat Commanderze. Combat Commander został zaprojektowany, stworzony przez nieodżałowanego Chada Jensena. A Roger Nord i Pascal Toupy zadbali o to, aby zaadaptować ten system do realiów pierwszowojennych, dzięki czemu nakładem wydawnictwa Hexasim została wydana gra Great War Commander. Great War Commander jest moim zdaniem tytułem jeszcze lepszym od Combat Commandera, jeszcze lepiej przystosowanym do realiów konfliktu, który oddaje. Niesamowicie klimatycznym, przepięknym wizualnie, jednocześnie zapewniającym całą masę różnego rodzaju scenariuszy, w których roić będzie się od interesujących sytuacji i od emocji. Do tej pory były dostępne zarówno gra podstawowa, jak i pierwsze z oficjalnych rozszerzeń, czyli brytyjski korpus ekspedycyjny wprowadzający do gry także Brytyjczyków, a teraz dodatkowe rozszerzenie Battle Pack number one. W tym dodatkowym paku, który ma stanowić założenia pierwszy z całej serii, znajdziemy dodatkowe scenariusze. Znajdziemy także arkusz z dodatkowymi żetonami i, co ciekawe, także erratę, czyli dodatkowe żetony, którymi można zastąpić lub też uzupełnić te, które mieliśmy w brytyjskim korpusie ekspedycyjnym. W tym rozszerzeniu znajdziemy całą masę dodatkowych scenariuszy, w których po przeciwnych stronach barykady staną ponownie Niemcy skonfrontowani z Francuzami, z Brytyjczykami, z Amerykanami, a nawet siłami portugalskimi.
Autorem tego rozszerzenia jest ponownie Pascal Toupy. Gra, jak wcześniej, przeznaczona jest dla dwóch graczy w wieku dwunastu lat lub więcej, a czas pojedynczej rozgrywki wyniesie od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu minut w zależności od wybranego scenariusza. Co istotne, w rozszerzeniu jest też przewidziany zestaw przepisów pozwalających na rozegranie kampanii pod Verdun. Czyli nie tylko nowe scenariusze, ale też możliwość pokuszenia się o rozgrywkę kampanijną. Zobaczmy teraz, jak wyglądają komponenty składające się na to rozszerzenie, czyli jak prezentują się żetony, mapa, mapy i dodatkowe elementy. Zaczynajmy. Poniżej rozszerzenie Battle Pack numer jeden do gry Great War Commander. Z olbrzymią przyjemnością otwieram to rozszerzenie, bo Great War Commander to jedna z moich absolutnie ulubionych planszowych gier wojennych. Znałem wcześniej Combat Commandera, w Great War Commandera od razu, Great War Commandera od razu zamówiłem, kiedy tylko dowiedziałem się, że będzie wydany, a to dlatego, że Pierwsza wojna światowa jest tematem, który o wiele bardziej interesuje mnie od drugiej wojny światowej. Poza tym w drugiej wojnie światowej Francuzów w Combat Commanderze niezbyt wielu uraczymy, a w Great War Commanderze jeszcze z racji tego, że to przecież francuski produkt, francuski, francuski system, no w zasadzie adaptowany na podstawie autorskiego systemu Chada Jensena do realiów pierwszej wojny światowej, to Great War Commander od razu wskoczył na moją top listę priorytetów, a kiedy już w niego zagrałem, to zakochałem się w tym systemie jeszcze bardziej. Muszę powiedzieć, że wolę Great War Commandera od Combat Commandera z powodów, o których powiedziałem wcześniej, ale i nawet mechanicznie bardziej mi pasuje, bo świetnie zostały dobrane mechanizmy oddające realia walki pierwszej wojny światowej. To nie jest kalka, to nie jest bezmyślne kopiuj wklej z systemu Combat Commander do realiów pierwszej wojny światowej. To jest faktycznie kopiuj, pomyśl, wklej, mechanizmy, które są w Great War Commanderze, przystają do pierwszej wojny światowej i działają bajecznie dobrze. Jeśli chodzi o Battle Pack numer jeden, to okładka przedstawiająca niemieckich żołnierzy w okopach przy karabinie maszynowym, co jednoznacznie kojarzy nam się z pierwszą wojną światową. Te hełmy bardzo podobne do tych, jakie są wykorzystywane potem w trakcie drugiej wojny światowej. Gdyby to zdjęcie było pokazane, było pokazane w oderwaniu od informacji, że jest to Great War Commander, to i tak wiedziałbym, że to jest pierwsza wojna światowa z racji tego, że mamy do czynienia także z ewidentnym odniesieniem do wojny okopowej, mamy okopy, no poza tym mamy również nieco inne umundurowanie niż w trakcie drugiej wojny światowej, ale to już może są jakieś niuanse. Zajrzyjmy od razu do środka. Mamy także dodatkową wkładkę, bo to wszystko jest w tego rodzaju wkładce, więc zobaczmy to już teraz bez folii.
Jest to wersja francuska. Zdecydowałem się na wersję francuską z racji tego, że no, takie są moje korzenie, takie są moje preferencje i nawet zresztą przecież podstawową wersję gry także pokazywałem Wam w języku francuskim. Jeśli chodzi o to, co mamy z tyłu tej, tej mini wkładki i tego rozszerzenia, to mamy opis tego, o czym traktuje sama gra. Mamy także informację, że jest to pierwszy z scenariuszy, czy też z cyklu scenariuszy, który będzie dodawany do, do Great War Commandera i będzie rozwijać cały system. dwanaście nowych scenariuszy. No i to jest coś, co niewątpliwie będzie gratką dla wszystkich fanów tego systemu. Krótka metryczka na dole, minimalny wiek gracza czternaście lat. Zagramy w ten tytuł w gronie dwóch do trzech graczy, a pojedynczy scenariusz za, za, potrwa około dwóch godzin. Stopień złożoności pięć na dziewięć, przydatność do rozgrywki solo trzy na dziewięć, czyli niezbyt wysoka. Co znajduje się w środku tego rozszerzenia? Po pierwsze, żetony. Od razu rzućmy się w wir oglądania żetonów i w przypadku tych żetonów dostajemy dodatkowe jednostki, jednostki, które będą kilku nacji. To po pierwsze, co dostajemy, to jest errata do Great War Commandera, do British Expeditionary Force, a więc mamy erratę do tego, co zostało wydane w ramach pierwszego dużego rozszerzenia do Great War Commandera, czyli właśnie do B E F u, czyli do British Expeditionary Force. Unboxing tego rozszerzenia pokazywałem Wam na Wojennik T V, więc to są dodatkowe żetony, które mogą zastąpić to, co znajdowało się w tamtym, w tamtym rozszerzeniu. Natomiast odnośnie do samego Battle Packa, to tak prezentują się żetony, które otrzymujemy, kiedy wchodzimy w jego posiadanie. Mianowicie, co my tu znajdziemy? Jednostki francuskie, a więc znajdziemy zarówno artylerię, jak i również na przykład miotacze ognia. Znajdziemy żetony pomocnicze, pojazdy, a więc mamy przykładowo czołgi Mark cztery, Mark jeden, a więc wszelkiego rodzaju dodatkowe monstra, które były wykorzystywane w trakcie pierwszej wojny światowej. Mamy też karabiny maszynowe, mamy Lewisy, Hotchkissy, Szuszaty. A jeśli chodzi o same jednostki, to mamy Highlandersów, mamy Territorialsów francuskich, mamy też Niemców. Po stronie Niemców znajdziemy jednostki pionierów, trochę francuskich legionistów. Te żetony są rzecz jasna dwustronne.
A więc mamy także po drugiej stronie żetony, wszystko dobrze wykadrowane, bez problemu z żadnymi przesunięciami. Wygląda to bardzo dobrze. Zresztą sama kolorystyka, estetyka żetonu Great War Commandera też, też jest czymś, co mi się zawsze od początku bardzo podobało. I widzę, że tu raczej chyba faktycznie żadnego problemu na szczęście nie ma. Choć wydaje mi się, mam takie wrażenie, że mogą te żetony być lekko przesunięte do góry, bo zwracam uwagę na to, że sam rysunek pojazdu znajduje się bardzo blisko górnej krawędzi. Nie pamiętam, jak to było w poprzednich częściach. Możemy zerknąć do erraty i zobaczyć, jak to było w przypadku erraty. No też widzę przesunięcie w górę. Tutaj do tego stopnia, że nawet mamy fragment pojazdu, mamy nawet fragment cyfry, która wystaje ponad żeton. To już jest zła wiadomość i to mi się zdecydowanie nie podoba. Więc mam wrażenie, że coś tu nie do końca z przecinaniem zagrało, zwłaszcza że nawet nazwa pojazdu lekko wystaje ponad żeton. W przypadku innych żetonów nie widzę tego problemu, ale to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. A więc arkusz żetonów, a oprócz tego scenariusza. I mamy tych scenariuszy, jak wcześniej wspomniałem, dwanaście. One są ponumerowane w kolejności od końca B F u. I mamy tak, scenariusz trzydziesty trzeci, Étrépillé, Report Situation, Rapport de Situation, a więc mamy starcie pod Étrépillé, w którym to zetrą się siły niemiecko-francuskie. Po drugiej stronie trzydziesty czwarty scenariusz, gdzie mamy do czynienia ze starciem niemiecko-angielskim. To jest scenariusz La Course au Pont, a więc wyścig do mostu. Kolejny, trzydziesty piąty, to scenariusz La Légion Garibaldi, a więc będzie to starcie z Legionem Garibaldi. Mamy Niemców i mamy także elementy Legionu Garibaldiego. Czwarty regiment marszowy pierwszego batalionu obcokrajowców. No i tu wykorzystywane są francuskie oddziały, francuskie żetony. Później mamy scenariusz trzydziesty szósty, większy, bo jak widać więcej oddziałów niemieckich i brytyjskich. Hill sześćdziesiąt, Chapitre jeden, więc jest to starcie o wzgórze sześćdziesiąt, pierwsza część, później część druga w scenariuszu trzydziestym siódmym. Vaisseaux de fer, a więc żelazne okręty. I tu mamy, jak łatwo się domyśleć, w związku z tym czołgi marki jeden, Mark jeden F i Mark jeden M, które pojawią się na placu boju. Scenariusz trzydziesty dziewiąty to ponownie Niemcy, ale to jest mini scenariusz, zobaczcie, Primera Patrulha, a więc jest to pierwszy patrol sił portugalskich. Wróćmy do żetonów. Czy tu są faktycznie Portugalczycy?
Higgins Line, Élément du Bataillon Infanterie Portugales. Zobaczmy, czy są tu żetony Portugalczyków. Lewis Line. No i gdzie oni mieliby być? Nie widzę, żeby były tutaj takie żetony, ale możliwe, że oni ukryli się w rozszerzeniu B F, o czym zupełnie zapomniałem. Więc jest taka, jest taka możliwość. Następnie mamy scenariusz czterdziesty. W scenariuszu czterdziestym mamy operację Hash i mamy siły niemieckie kontra Brytyjczycy. Jak widać, jak widać, Brytyjczyków zdecydowanie więcej. Nie dość, że siły pancerne, to jeszcze piechota wyposażona w karabiny maszynowe Lewis. To jest w ogóle bardzo rozbudowany scenariusz, bo zawierający całą masę zasad specjalnych nadrukowanych na drugiej stronie arkusza, więc sporo, sporo różnego rodzaju zasad specjalnych. Derrière les chars, scenariusz czterdziesty pierwszy, więc za czołgami. Brytyjczycy i Niemcy. czterdziesty drugi to Francuzi kontra Niemcy w scenariuszu Faverolles, osadzonym pod koniec wojny, a więc w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, gdzie ponownie mamy Niemców i niemieckie, niemiecką piechotę, ale Francuzi także wprowadzą na plac boju czołgi. I mamy także scenariusz czterdziesty trzeci, jedyny w tym roz-, jedyny w tym rozszerzeniu, jeden z dwóch w tym rozszerzeniu, w którym mamy do czynienia z siłami amerykańskimi. To jest scenariusz La Ferme Guillemont, również pod sam koniec wojny, dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, a ostatni scenariusz to Fast and Furious, jeszcze później, a więc ósmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Niemcy kontra Amerykanie. Co my tu mamy dalej? Mapa dwustronna. Pierwsza dosyć prosta, jak widzicie, przedstawiająca w zasadzie wyłącznie teren pusty, ale i również zdaje się, że fragment wybrzeża pozwalający na rozegranie desantu morskiego. Czemu nie? I druga strona z okopami, z linią kolejową, ale ta jest przerwana, ewidentnie już jest zniszczona, uszkodzona. I wzgórze sześćdziesiąt, o które toczona będzie bitwa w ramach kilku scenariuszy, które przed chwilą przeglądaliśmy. Komplet elementów uzupełnia wkładka, o której wcześniej mówiłem, gdzie mamy specjalne zasady, umożliwiające między innymi rozegranie kampanii o Verdun. Mamy też, mamy też opis tego, w jaki sposób stworzyć, stworzyć dodatkowe scenariusze. Mamy też jakieś dodatkowe tabele, zasady dotyczące dymu.
Jeden rodzaj nowego terenu, czyli plaża. No to jest efektem tego, że na pokazanej przed momentem mapie faktycznie znajduje się obszar plaży. Nowe rodzaje pionków, a więc na przykład pontony, znacznik zniszczenia i to w zasadzie będzie tyle. This first battle pack is focused on the Western Front with actions opposing the German forces to the U S, British, French and even Portuguese troops. A więc tak jak wcześniej mogliśmy się przekonać, potrzebna w, te, w ramach tego, w ramach tego rozszerzenia znajdziemy scenariusze pozwalające na odtworzenie starć w zasadzie ze wszystkimi nacjami, które do tej pory zostały przedstawione w Great War Commanderze. Ważna informacja, żeby zagrać w scenariusze z tego Battle Packa, potrzebujemy zarówno podstawowej wersji gry, jak i rozszerzenia British Expeditionary Force. Tak oto prezentują się elementy zamknięte w pierwszym Battle Packu do Great War Commandera. Zapraszam do podsumowania. Chciałbym w kilku zdaniach powiedzieć o swoich pierwszych wrażeniach. Great War Commander to jedna z moich absolutnie ulubionych gier planszowych i bardzo cieszę się, że jest w dalszym ciągu rozwijana. W momencie, gdy wydany został Great War Commander, a później Brytyjski Korpus Ekspedycyjny, to miałem obawy, że system zostanie zatrzymany, że nie będzie dalej rozwijany. Na szczęście Hexasim, na szczęście Pascal Toupy pracują w dalszym ciągu nad dodatkowymi rozszerzeniami i Battle Pack number one jest czymś, co mi się bardzo podoba. To rozszerzenie wprowadza nie tylko całą masę dodatkowych interesujących scenariuszy, ale też dodatkowe jednostki, dodatkowe żetony oddziałów, które jeszcze mocniej podnoszą regrywalność i bogactwo całego systemu, w którym możemy się obracać. Doceniam też to, że dorzucono arkusz erraty do, do British Expeditionary Force. Dla wszystkich tych, którzy mają rozszerzenie brytyjskie, to też będzie niewątpliwie cenny dodatek. Podoba mi się to, że scenariusze, które otrzymujemy, są bardzo zróżnicowane, czyli będziemy wykorzystywać w zasadzie całą paletę tego, co mieliśmy wcześniej, bowiem w starciach będziemy mogli zarówno odtwarzać batalie toczone między Niemcami a Francuzami, jak i między Niemcami a Brytyjczykami, Amerykanami. Bardzo podoba mi się też przemycony motyw dodatkowych sił portugalskich i Legionu Garibaldiego, co dodatkowo jeszcze sprawia, że osoba sięgająca po to rozszerzenie, osoba sięgająca po Great War Commandera w większym stopniu jest w stanie poczuć monumentalność bitew, starć toczonych na froncie zachodnim, to co gra ma odtwarzać. Teraz moja nadzieja jest taka, że Great War Commander przesunie się z frontu zachodniego w inne rejony świata. Liczę bardzo na to, że pojawią się dodatkowe battle packi przenoszące nas na front wschodni. Liczę bardzo na to, że pojawią się battle packi przenoszące nas na front włoski. Generalnie, że system dalej będzie rozwijany.
Super byłoby, gdyby pojawili się Austro-Węgrzy, gdyby pojawili się Włosi, Rosjanie. Ach, tych opcji jest po prostu multum. Bardzo dobrze, jeżeli będą powstawać kolejne Battle Packi, jeśli każdy z nich będzie równie interesujący, przynajmniej na papierze, tak jak ten, to biorę je wszystkie w ciemno. To był unboxing, a w zasadzie unbagging rozszerzenia do gry Great War Commander, rozszerzenia z oficjalną nazwą Battle Pack Number one. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Zapraszam też do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie także na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.